Prosty i pyszny chleb śniadaniowy na zakwasie żytnim z dodatkiem mąki pełnoziarnistej oraz dużą ilością ziaren. To jest naprawdę chyba najłatwiejszy chleb na zakwasie, jaki można zrobić. Prosty pszenny chleb śniadaniowy na zakwasie żytnim, ponieważ często pytacie, czy tak można piec. Oczywiście, że tak można piec. Wzbogacę wszystko o mieszankę ziaren oraz nasion i podczas filmiku wytłumaczę Wam, dlaczego właśnie ziarna i nasiona warto namaczać. Pokażę, jak formować bochenek na mokro oraz wytłumaczę, w jaki sposób w ciągu tygodnia możemy piec pyszny chleb na zakwasie, mimo tego, że chodzimy na etat do pracy. Pierwsze, od czego musicie zacząć, to od namoczenia ziaren. Po prostu zalejcie 100 gramów ziaren wodą, tak żeby one były namoczone. Nieważne ile tej wody, i tak jej później nie używamy, ale chodzi o to, żeby nasiona sobie pływały. Dzięki temu one napęcznieją, ale też zmiękną. I to jest właśnie ten pierwszy tip, który Wam obiecałem. Jeżeli dodałbym takie suche nasiona, one są bardzo ostre, szczególnie na przykład słonecznik. Przez to mogłyby rozrywać ciasto, rozrywać siatkę glutenową i chleb nie byłby taki puszysty. Poza tym wypiłyby mi część wody z ciasta. Pieczywo mogłoby być zbyt suche po upieczeniu. Także taki prosty tip, a bardzo mocno poprawia smak, konsystencję chleba. Wystarczy, że to zalejecie i odłożycie nawet na po prostu 20 minut. No dobrze, jak Wam powiedziałem, będzie to chleb na zakwasie żytnim, dlatego potrzebujecie już aktywny żytni zakwas, czyli 10-12 godzin wcześniej musicie wymieszać starterek zakwasu. W moim wypadku jest to zawsze taka mała łyżeczka do herbaty. Mieszam ją z mąką żytnią 720 oraz z wodą w proporcjach jedna łyżeczka startera zakwasu, 60 ml wody, 60 g mąki żytniej. Wszystko mieszam, zamykam. Później mam taki piękny, aktywny, nabuzowany zakwas żytni. Ach, pięknie pachnie. Dobrze. Zakwas ląduje w misce. Tylko spuść. O tak. A ładny. Został mi taki brudny słoik. Oczywiście tego nie zostawiam w ten sposób, tylko wodę, którą używam do pieczenia, wlewam do tego i wszystko wyszejkuję. W misce mam 120 gramów aktywnego zakwasu, a tej wody tutaj mam 350 ml. Ok, resztę wlewam tu już do zakwasu. A to wszystko sobie zamykam i szejkuję. Dzięki temu wyciągnę cały zakwas, ale też będę miał czysty słoik. Bo nie ma nic gorszego niż umyć taki słoik po takim wyschniętym zakwasie. No, No dobra, trochę pomogę tu łyżką. Zawsze wolę nawet zakwas odkładać do czystego słoika, po to, żeby nie zostawiać takiego starego zakwasu w słoiku i nie mieszać go z młodym, ponieważ ten młody zakwas mógłby się zepsuć. To sobie mieszam, czyli 350 ml wody, temperatura taka pokojowa, 22-23 stopnie jest idealna. Do wody z zakwasem dodaję 350 gramów mąki pszennej chlebowej, czyli tej typ 750. Hopsa. Wzbogacam to jeszcze tak, żeby ten chleb był zdrowszy, o 100 gramów mąki pszennej pełnoziarnistej. Jeżeli chcecie tutaj użyć na przykład mąki orkiszowej, to obie te mąki spokojnie możecie zastąpić dobrym orkiszem, byle się obracać w tym samym typie mąki, czyli orkisz pełnoziarnisty i orkisz jakiś jasny, 600 do 700, bo tak występują te mąki orkiszowe. Do tego jeszcze 10 gramów soli. Wszystko zaczynam sobie mieszać łyżką. Zabiorę się za mieszanie ręką, ale tą pierwszą fazę mieszania lubię zrobić łyżką, tak żeby połączyć te składniki. W innym wypadku przykleiłyby mi się do dłoni. Łyżkę oczyszczam i wszystko zaczynam mieszać już z kropką oraz dłonią, tak żeby dobrze połączyć ciasto. Ciasto będzie dosyć luźne, nie trzeba go wyrabiać tak klasycznie, czyli popychamy na obsypanym mąką blacie i wyrabiamy, czyli wykonujemy taką ciężką robotę. Tutaj zastosujemy sobie inną technikę. Gdy już wszystkie składniki mam połączone, biorę odrobinę wody i teraz taką zwilżoną dłonią zaczynam podbijać to ciasto. Przesuwając się, obracam sobie miskę, o, i tak ładnie podbijam. Możecie zaobserwować, że ciasto zaczyna się tak pięknie zaokrąglać, ponieważ zrobię to w zwolnionym tempie. Ono raz, że podbijam je od spodu, dwa, ono odbija się od miski i w taki bardzo prosty sposób zaczynam wyrabiać to ciasto i zaczyna się budować siatka glutenowa, czyli to, o co nam najbardziej w cieście chodzi. I w ten sposób podbijacie to ciasto przez dosłownie minutkę, dwie, ale w trakcie zauważycie, że ono zmienia strukturę, że robi się coraz bardziej zwarte, coraz mniej będzie się kleić do dłoni i takie zbierze się w całość, można powiedzieć. I teraz w tym momencie, gdybym podczas tego wyrabiania miał w cieście już nasiona, szczególnie jeszcze takie nienamoczone, to one rozrywałyby mi to ciasto, bardzo mocno utrudniały zbudować siatkę glutenową. Dlatego ważne jest, żeby nasiona i ziarna namoczyć i dodać je po prostu na samym końcu. No dobrze, ciasto wygląda na ładnie wyrobione. Jest takie, o, Glutenowe, można je delikatnie wyciągnąć. Jeszcze nie ma takiej pięknej siatki glutenowej, ponieważ ona się dopiero rozwinie, ale już jest ładnie, ładnie wyrobione. Czas na nasiona, które zanim dodam, muszę je porządnie odsączyć na sicie, ponieważ nie chcę dodawać ich z całą wodą, tylko chcę same po prostu namoczone, mięciutkie nasiona i ziarna. Nawet na oko widać, że one powiększyły swoją objętość, że już się napiły mimo takich 20 dosłownie minut w tej wodzie. Dodaję w dwóch partiach, rozprowadzam je i teraz delikatnie tylko je wtłaczam w ciasto, zabierając boki i składając je do środka, tak żeby one tylko delikatnie się rozłożyły w tym cieście. Ciasto jest bardzo miękkie, także ta czynność jest bardzo prosta. Druga partia i ta sama historia. Składam do środka, wtłaczając w nie nasiona. I jeszcze wszystko można delikatnie wyrobić, żeby równo rozprowadzić mieszankę. Wystarczy. Przykrywam czepkiem kąpielowym i zostawiam do wyrośnięcia na 3 godziny w temperaturze pokojowej, czyli około 22-23 stopni. Obiecałem Wam wytłumaczyć, w jaki sposób możemy piec chleby na zakwasie w ciągu tygodnia, chodząc normalnie do pracy. Sprawa jest bardzo prosta. Rano wyciągacie starter zakwasu i pozwalacie, żeby się troszeczkę ogrzał. Zanim wychodzicie do pracy, mieszacie go z mąką oraz z wodą i zostawiacie na blacie kuchennym, żeby zaczął sobie pracować, a wyjdziecie do pracy. Po powrocie z pracy on będzie aktywny i gotowy do pieczenia. Mieszacie go z resztą składników, które są potrzebne do upieczenia chleba. Robicie wszystkie procesy, wykorzystując jakiś odpowiedni przepis, choćby z kanału Kucharski to dobre. Ale ostatnie wyrastanie, które jest zanim pieczecie chleb, robicie w lodówce. Czyli po uformowaniu chleba, włożeniu go do foremki, wstawiacie go do lodówki na tak zwane zimne garowanie. Następnie na drugi dzień rano wstajecie i po prostu prosto z lodówki wstawiacie chleb do rozgrzanego piekarnika i pieczecie. W taki prosty sposób możecie rozciągnąć sobie proces pieczenia na 2 dni, ale mieć super świeży, pyszny, zdrowy chleb na śniadanie. Kochani, już jest do kupienia moja najnowsza książka Piekarnia Kucharskiego, tylko i wyłącznie na mojej stronie internetowej piotrkucharski.com, ponieważ sam to wszystko upiekłem, ale też wydałem, sami zrobiliśmy zdjęcia, także kupujcie książkę od piekarza, ale też od wydawcy. Ciasto pięknie wyrosło, podwoiło swoją objętość. Zanim zabiorę się za formowanie, zawsze przygotowuję sobie formę. Ta jest wysmarowana masłem. W ogóle jak przygotować formy i w jakich formach piec, również znajdziecie taki filmik na moim kanale, bo to ma dosyć duże znaczenie. Także odsyłam do tego filmiku. Teraz już nie będę za dużo opowiadał o foremkach.
Formowanie ciasta na mokro, bo wszystkim nam się wydaje, że tu trzeba sypać mąką i dużo mąki, wtedy będzie łatwiej, nie będzie się kleiło. Nie zawsze. Ja bardzo często, gdy piekę takie chleby w foremce, formuję sobie je na mokro. Dlatego na blat wylewam wodę i rozprowadzam go sobie, nie blat, tylko rozprowadzam wodę sobie na blacie i również zwilżoną skropką wyciągam takie wyrośnięte ciasto właśnie na tą zmoczoną część. Spójrzcie, ciasto jest dosyć mocno klejące na mąkę, naprawdę trudno by mi było je formować. Oczywiście można też by było wrzucić od razu to ciasto po prostu do foremki, ale ja lubię nadać mu kształt, uformować je, ściągnąć, wtedy ono o wiele ładniej wyrasta, jest bardziej takie zwarte i jeszcze bardziej puszyste. I teraz nie jest to bardzo, słuchajcie, proste. Wystarczy mokrymi dłońmi pracować szybko. Hopsa do środka, wszystko hopsa do środka. Teraz już się przyda skropka i wszystko ładnie odcinamy. I jeszcze raz ta sama czynność. Troszeczkę na początku będzie się delikatnie rozrywać, ale skropką sobie pomagamy. Po kilku razach to się przestanie kleić i będziemy mogli sobie w taki zgrabny sposób uformować bochen, który następnie przerzucam do foremki. Łapię na środku i pozwalam, żeby ciasto się samo ładnie ułożyło w foremce. Jeszcze mokrą dłonią wszystko delikatnie wyrównuję. Przykrywam czepkiem kąpielowym, tak żeby ciasto mi nie obeschło i zostawiam do wyrośnięcia, aż ponownie podwoi swoją objętość. Będzie to, myślę, że od 1,5 do 2 godzin. Chleb pięknie wyrósł, muszę go jeszcze delikatnie naciąć. Używam do tego nacinaka z żyletką. Jeżeli nie macie nacinaka, po prostu zwykła żyletka może być, ale nacinanie jest bardzo ważne. Wtedy tworzymy słaby punkt na powierzchni chleba. Także szybkim, zgrabnym ruchem to ciasto jest bardzo luźne, ale nawet takie zaznaczenie sprawi, że chleb podczas wyrastania otworzy się po prostu w tym miejscu. No i hyc do piekarnika, który wcześniej sobie już rozgrzałem do 230 stopni w trybie góra-dół. Zabieram ze sobą szklaneczkę wody, żeby zaparować piekarnik.
O, ależ piękny, rumiany, cudownie pachnący, z zakwasem, ale też ziarnami i nasionami, które dodałem do środka, ponieważ one też się ładnie przypiekły. Ja sobie troszeczkę bardziej wypiekłem ten chleb, ponieważ uwielbiam, jak on jest lekko przypalony, wtedy są takie piękne orzechowe nuty. No i właśnie, to jest to. Oczywiście teraz chleb musi sobie wystygnąć. Długo nie będzie stał. Dam mu 5 minut i oczywiście muszę spróbować, jak smakuje, oraz zajrzeć do środka, żeby zobaczyć ten piękny miękisz. Oh yeah, oh yeah. Właśnie po to tak dopiekam tą skórkę, żeby po prostu było to chrupanie podczas krojenia. No. A tak. Ach. Spójrzcie, ta duża ilość ziaren, one tutaj też bardzo mocno, wyraźnie pachną. Czuję mak, czuję siemię lniane, czuję słonecznik. Jeżeli zrobicie kanapki waszym dzieciakom do szkoły na tym chlebie, macie pewność, że będą jadły naprawdę coś zdrowego. Pyszota. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować kanału, polajkować, dać jakiś komentarz, czy upiekliście, czy wszystko jest w ogóle jasne i co byście chcieli, żebym upiekł następnym razem.